Tradycyjny sposób tańczenia siódemki rozliczamy w następujący sposób. Siedmioma krokami idziemy do przodu, po czym wracamy również siedmioma. Następnie tańczymy trzy kroki do przodu, trzy kroki do tyłu i wirujemy wspólnie czterema okroczakami. Następnie powtarzamy sekwencję trzech kroków do przodu, trzech kroków do tyłu i jeszcze raz wirujemy czterema krokami okroczaka. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz i dwa, dwa i dwa, krok, krok, krok i krok. Raz i dwa, dwa i dwa, krok, krok, krok i krok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, krok, krok, krok i krok. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, krok, krok, krok i krok. Nasz krok w tańcu możemy urozmaicić. Na przykład obrót okroczakami możemy zatańczyć szybciej, czyli nie robimy jeden obrót czterema krokami, tylko dwa. Na początku pokażemy Wam ten wariant tradycyjny, po czym zrobimy dwa obroty, czyli więcej wirowania. I raz i dwa, dwa i dwa, krok, krok, krok i krok. Raz i dwa, dwa i dwa, krok, krok, krok i krok. Tańcząc współcześnie siódemkę, możemy ją urozmaicić jeszcze obrotami dziewczyny. W pierwszym wariancie będzie wyglądać to tak. Raz i dwa, dwa i dwa, obrót w jedną, obrót w drugą. Raz i dwa, dwa i dwa, obrót w jedną, obrót w drugą. Raz i dwa, dwa i dwa, obrót w jedną, obrót w drugą. Drugi wariant obrotów dziewczyny wygląda tak. Zaczynamy od razu od obracania dziewczyny, po czym wykonujemy czterema okroczakami wspólny obrót w parze. I raz i dwa, dwa i dwa, raz, dwa, trzy i cztery. Raz i dwa, dwa i dwa, raz, dwa, trzy i cztery. Raz i dwa, dwa i dwa, raz, dwa, trzy i cztery.